Czy zadowalają Cię zyski generowane przez Twój punkt franczyzowy?
Tak, e, jestem zadowolona z zysków e, przez ten punkt generowanych tak naprawdę od pierwszego dnia. Naprawdę mogę powiedzieć od pierwszego dnia, że tutaj no nie mogę powiedzieć, że miałam jakiś dzień zły, że miałam dzień słaby. Uważam, że naprawdę większość tych dni była bardzo udanych, więc e, jak najbardziej.
Ja jakby modernizowałem miejsce, w którym postawiłem e, przyczepę. E, można to zrobić e, niskim kosztem. Niemniej jednak no, ja chciałem zbudować też fajny ogródek, e, to żeby ten gość wziął coś więcej niż tylko kebab. Z uwagi na to, że realizacja mojego punktu pochłonęła bardzo duże środki, jak na razie e, nie mam powodów podskakiwać ze szczęścia, ale nie mam też powodów do płaczu.
Zyski, tak jak powiedziałem, są wypadkową wielu czynników. Podobnie jak w sporcie, wynik sportowy jest wypadkową wielu czynników, wieloskładowych. Lubię wyzwania, lubię patrzeć, jak rozwijają się ludzie, jak rozwija się projekt, a jeśli to przynosi jeszcze zyski finansowe, to jest dodatkowy benefit.
Jestem zadowolony z zysku, który generuje punkt. Liczę, że cały czas będzie pnął się w górę.